Hej wszystkim, zapraszam na 7. odcinek mojego podcastowego stand-upu Pobajerze na Tinderze. Intro.
NaDajeszDoris!
Słuchajcie, bardzo często i bardzo dużo korzystamy z aplikacji randkowych. Ostatnio miałam dostęp do statystyk i wyobraźcie sobie, że w trakcie pandemii koronawirusa w sklepie App Store najczęściej pobieraną aplikacją był właśnie Tinder. No ale to jest jeszcze taki trochę temat, że gdzieś tam mam wrażenie, się tego wstydzimy, nie lubimy o tym mówić, że z tego korzystamy. Wiele osób na pytanie, gdzie poznałeś swojego chłopaka, odpowie, że a tam przez wspólnych znajomych, albo tam, nie wiem, w kolejce po popcorn, czy w teatrze. No ale raczej nie powiemy, że na Tinderze, czy tam na innym portalu. Czemu? Nie wiem. I jeszcze dziś jest to może takie niezbyt fajne. Ja swego czasu też używałam różnych aplikacji randkowych. Podkreślam tutaj swego czasu, żeby uwypuklić to, że to było kiedyś. I zawsze byłam pod wrażeniem wiadomości, jakie dostawałam od mężczyzn. To znaczy, jakby ich poziom żartu, poziom taki podrywu i w ogóle sposób na ten podryw, naprawdę czasami aż prosił się, żeby gdzieś tam wepchnąć się na jakieś demotywatory czy wykop, bo było to niesamowicie śmieszne, czasami nawet żenujące. I wiem po rozmowie z różnymi dziewczynami, że one miały podobnie. Dlatego w tym odcinku chciałabym przytoczyć parę takich, powiedzmy sobie, ciekawych, może właśnie takich nawet niefajnych jakichś tekstów, które my jako dziewczyny otrzymujemy, żeby pokazać, że to wcale nie jest fajne, ale też głównie dlatego, żeby pokazać, że my dziewczyny w XXI wieku potrafimy dać tak zajebiście ciętą ripostę, że chłopak jedyne co zrobi, to po prostu klik i usunie parę. I to jest super, dziewczyny, mega wielki szacun za to, bardzo to podziwiam, bardzo to podkreślam i właśnie w tym odcinku chciałabym pokazać parę takich tekstów, które naprawdę dziewczyny dałyście czadu. Słuchajcie, osobiście używając Tindera dostawałam wiele dziwnych wiadomości. Kiedyś pamiętam, jak chłopak do mnie napisał: cześć, mam takie pytanie, czy gdybyś była kurą, tak sobie wyobraź, to chodziłabyś ze mną dla jaj czy na serio? Więc odpowiedziałam mu: hej, wiesz co, no wyobraziłam sobie tą sytuację i wydaje mi się, że gdybym była kurą, to bym cię nie zniosła. Albo na przykład wielu mężczyzn pisze do mnie: hej, czy mogę być twoim psem? Nie, no ja tak myślę, nie mam psa w sumie, czemu nie? No i dopytuję, a czemu chcesz być psem? A, bo chcę, żebyś tam mnie karciła, chcę, żebyś tam mnie wyprowadzała na spacer, żebym ci ulegał, żebym na ciebie szczekał. No jest to trochę niepokojące, szczerze mówiąc, ale zgadzam się zawsze na to pod warunkiem, możesz być moim psem, jeśli obiecasz, że sam się wyprowadzisz. Czy na przykład słyszałam o takim tekście, kiedy chłopak napisał: hej, masz może ochotę dosiąść mojego 20-centymetrowego konia?
Cześć, wiesz co, niestety, ale kucyków nie dosiadam. Bardzo wiele jest też o sponsoringu. Co ciekawe, bardzo często sponsoring proponują ci, którzy na przykład, nie wiem, pracują w gazowni, są kurierami albo, nie wiem, siedzą na poczcie w okienku. Nie mam nic do tych zawodów, ale wydaje mi się, że akurat tutaj z tym sponsoringiem może być słabo. Kiedyś taki Maciek do mnie napisał. Maciek napisał tak, właśnie mam tą wiadomość przed sobą. Hej, tu Maciek, jestem gazownikiem. Szukam dyskretnej i cichej, niewybuchowej relacji. Mogę być twoim sponsorem. Odpisałam, cześć Maciek, jesteś gazownikiem? Ale czad. Jaka piękna pogoda. Aż mi penis stanął. Chryste, panie, podmuch wiatru ci wystarczy? Jak w gimnazjum. Czasami my dziewczyny też trafiamy na tak zwane piękne opisy, które chwytają nas za serce i sobie myślimy, Boże, to może właśnie teraz, może właśnie poznałam tego swojego jedynego wymarzonego. No i kiedyś taki chłopak pisze tak. Jestem czułym i kochanym chłopakiem. Mam dobrą, stałą pracę. Szukam kobiety na całe życie. Takiej, którą pokocham i która pokocha mnie. Marzę o dwójce wspaniałych dzieci, które wychowam w miłości i szacunku do drugiego człowieka. Marzysz o tym samym? Odezwij się. PS. Bydlaka wysyłam w drugiej wiadomości. No jak PS może wszystko epicko spierdolić? No po prostu... Wielu mężczyzn też się martwi, słuchajcie, o nas dziewczyny. Martwi się. Na przykład jeden chłopak pisze: hej, pracujesz gdzieś? Nie, nie, wiesz, obecnie nie. Bardzo dobrze. Moja dupa nie będzie pracowała. A to ty pracujesz dupą? Bo nie rozumiem. Hej, słonko. Fajne nogi. Chętnie je rozłożę i włożę do środka. <laughs> Hej, fajna głowa. Chętnie ją otworzę i włożę mózg do środka. Albo na przykład podryw na zawód. To się też bardzo często zdarza. Cześć, jestem Marek, jestem kierowcą warszawskiego autobusu. Jak poznamy się lepiej, to nie będziesz musiała kasować biletu. Hej, ale obawiam się, że będę musiała skasować twój numer. Hej, pracuję w zakładzie pogrzebowym, ale nie mam styczności z obcymi ciałami. Natomiast jedno jest pewne. Jak zaliczysz zgona, chętnie się tobą zajmę. Szybkie samochody? Luksusowe wycieczki? To cię kręci? Mój biznes swego czasu to był strzał w dziesiątkę. Teraz po prostu siedzę na kasie. Hej, ale gdzie? W Biedronce?
Tak samo ostatnio doszły mnie słuchy, że na Tinderze pojawił się profil koronawirus. Jest zdjęcie takiego wirusa, jest napisane, że tam lubi ludzi, lubi podróżować, lokalizacja cały świat i czego szuka, związku bliskiego z drugim człowiekiem, a czego nie akceptuje w relacji z drugim człowiekiem? Maseczek. Także musimy być czujni i uważać. Słuchajcie, dbajmy o nasze zdrowie, dbajmy o nasze kciuki, żeby zanadto nie były popuchnięte od tego dawania w lewo. Wierzę w to głęboko, że każdy kiedyś usłyszy ten upragniony dźwięk, znajdzie swoją parę i wszystko wtedy pięknie się odmieni.